Mitsubishi Lancer Evo X to połączenie rajdowej legendy jak w Lancii z osiągami i praktycznością Mercedesa.
Ten samochód kosztuje mniej więcej około 70 tysięcy złotych, ma 10 lat. Zmieniony został dolot, zmieniony został wydech. Wszelkiego typu zmiany kosztowały około 10 tysięcy złotych razem ze strojeniem, czyli mamy sumę 80 tysięcy złotych i ten samochód jest schamowany na 450 koni mechanicznych, czyli o ponad 20 koni więcej niż AMG. Da się? No to sprawdźmy. Specjalnie wybrałem Evo 10, bo to samochód najbardziej cywilizowany. No właśnie, na tym mi też zależało, żeby pokazać wam samochód, który będzie miał kamerę cofania, będzie miał czujniki, będzie takim substytutem A45, którym jeździłem przed chwilą. Ja cię kręcę, ale inny jest ten samochód. Ma przede wszystkim zupełnie inne wyczucie na hamulec, kompletnie inny układ kierowniczy, ale fajny. Natomiast kiedy dodajemy gazu, dobrze jedzie.
Otóż to, może jakość wykonania nie jest taka jak w Mercedesie, ale silnik ma bardzo podobną moc. Biegi zmienia się błyskawicznie łopatkami przy kierownicy, a napęd na cztery koła jest nawet bardziej zaawansowany niż w A45.
Kurde, nawet powiem wam, że trudno go na tak suchej nawierzchni postawić w jakimkolwiek poślizgu. Tym bardziej, że aktywne dyferencjały można ustawiać na typ nawierzchni, który jedziemy. Wow! Klepujesz i on idzie.